Zapyziała, brudna, zakurzona, w środku jakiś bałagan, bałagan na tym i kartka wyszłam, wrócę za pół godziny. Była to siedziba partii socjalistycznej. <laughs>
Witam wszystkich fanów pana Stanisława na jego kanale, gdzie kolejnym gościem pana Stanisława, gościem specjalnym jest pan poseł Janusz Korwin-Mikke. I razem z panem Stanisławem wymyśliliśmy temat, a mianowicie temat bieżący, temat dotyczący gospodarki, dlatego też gościem specjalnym jest pan Janusz Korwin-Mikke, a mianowicie Nowy Ład, obecnie nazywany Polskim Ładem. I z jednej strony jest pan Stanisław Michalkiewicz, który nie jest politykiem czynnym, co prawda kiedyś był, ale jest publicystą ekonomicznym, a z drugiej strony pan Janusz Korwin-Mikke, który obecnie stał się czynnym politykiem, a przez lata był czynnym publicystą. I na początku zacznę od pana Stanisława Michalkiewicza i jak pan Stanisław ocenia ten nasz Nowy Ład?
Ja bym tutaj dwa takie aspekty wyróżnił. Jeden aspekt polityczny, bo to jest bardzo sprytne polityczne posunięcie, i drugi aspekt ekonomiczny. Aspekt polityczny też w dwóch, że tak powiem, kierunkach to idzie. Mianowicie po pierwsze, że Jarosław Kaczyński poszedł za ciosem i chce znokautować opozycję, a zwłaszcza Platformę Obywatelską, jest na najlepszej drodze do tego, jak myślę. A po drugie chce dzięki temu nadać taki bardzo duży rozmach temu kongresowi Prawa i Sprawiedliwości, które się 3 lipca, który się ma odbyć i tam ma być ponownie wybrany Jarosław Kaczyński na stanowisko prezesa, więc to tak z dużym przytupem będzie, że tu jest Jarosław, Polskę zbaw i tak dalej. No i tu pokażę, jak będzie Polskę zbawiał.
Naczelnik państwa.
Ten aspekt ekonomiczny jest już trochę <laughs> gorzej to wygląda. Pan poseł Gowin pobożny powiedział, że to wszystko będzie kosztowało około 650 miliardów złotych do roku 2030, czyli mniej więcej 70 miliardów rocznie średnio. No i ponieważ rząd nie będzie mógł takiej sumy wygenerować z podatków czy z tam innych świadczeń, więc będzie musiał zadłużać państwo. A koszty obsługi tego długu publicznego będą się oczywiście rozkładały na podatników, ale dopóki obywatele, a przynajmniej znaczna ich część, wierzy, że rząd, który nie ma żadnych własnych pieniędzy, może im dać, no to rządy z tego korzystają.
I jaki jest komentarz pana Janusza?
Znaczy, moim zdaniem to oznacza, że wybory będą na jesieni jednak, bo PiS w tej chwili daje, czyli póki ludzie pamiętają, trzeba zrobić wybory, bo za rok przywykną i zapomną, że to PiS dał. Także wyraźnie jest to opcja na wybory. Natomiast ciekawe, że zmieniono nazwę, no bo Nowy Ład, New Deal, to jest sztandarowy program amerykańskiej lewicy, która zniszczyła mit amerykański, zniszczyła amerykanizm jako taki, wprowadziła tam socjalizm po raz pierwszy. No teraz to widzimy, co są konsekwencje tego już po 100 latach, to się rozwijało powoli. Natomiast zmiana na Polski Ład to jest trochę śmieszna, bo Polski Ład za granicą jest rozumiany jako bałagan. <laughs> Ale to rozumiem, że to nie jest obliczone na wyborcę zagranicznego, tylko na polskiego. Na polskiego i w ogóle chciałem powiedzieć, że mimo wysiłków PiSu, no Polska się jeszcze jakoś tam posuwa do przodu. Do przodu. Właściwie jeśli popatrzeć na przyrost gospodarczy, to jesteśmy daleko za Chinami, ale trochę przed innymi krajami. <laughs> Także gdybyśmy zrobili w 1989 roku taką reformę, jak zrobił Xiaoping Teng, no to byśmy byli dzisiaj przed Ameryką daleko. No ale nie zrobiliśmy tego. Tutaj żeśmy z kolegą Michalkiewiczem doradzali, prawda, ale niestety zamiast nas słuchać, to nas wsadzili do internatu.
Nawet nie nas, bo ja przypomnę taką opinię, właściwie życzliwą radę, której udzielił Milton Friedman w 90 roku Obywatelskiemu Klubowi Parlamentarnemu. Powiedział wtedy, że Polska nie powinna naśladować bogatych krajów zachodnich, bo nie jest bogatym krajem zachodnim, tylko powinna naśladować rozwiązania, które bogate kraje zachodnie stosowały u siebie, kiedy były takie biedne jak Polska. To bardzo rozsądna rada, no niestety poszliśmy w innym kierunku i to będzie miało takie dla nas konsekwencje negatywne, jakby to powiedział Kukuniek, plusy ujemne.
No tutaj jeszcze była wypowiedź Miltona Friedmana dotycząca kapitału zagranicznego, gdzie powiedział, to nie chodzi o to, żeby zagraniczne korporacje przychodziły do Polski i żeby je na siłę sprowadzać i subsydiować. Chodzi o to, żeby stworzyć tutaj taką atmosferę gospodarczą, żeby te korporacje same przychodziły i same chciały inwestować tutaj w Polsce.
A to jest ciekawa sprawa, bo ja na ten temat miałem taką dyskusję z panem Januszem Lewandowskim, wtedy jeszcze liberałem z gdańskich liberałów, ale wtedy byli tacy podejrzani ci, to, że ci liberałowie tak mieli takie lekkie lewackie odchylenie mieli, ale leciutkie.
I akurat z panem Lewandowskim się dobrze rozmawiało. No i on był wtedy ministrem przekształceń. No i pytam się, dlaczego wydajecie premię tym zachodnim firmom, że no bo chcemy, żeby przyjeżdżały. A przyjeżdżają? No nie. A wie pan dlaczego? No nie, no to ja panu wytłumaczę. Jeżeli pan jest szefem zachodniej firmy, właścicielem, chce pan zainwestować 100 milionów dolarów, tak? To pan przyjeżdża i ma pan na 5 lat zwolnienie z podatku. Tak? Pan zainwestuje 100 milionów, rozkręca pan biznes, po 5 latach ma biznes rozkręcony i przyjeżdża z Ameryki drugi, który dostaje na 5 lat zwolnienie z podatku i on mnie zniszczy. <laughs> W związku z czym oni nie chcą żadnych premii, tylko są po prostu niskich podatków dla wszystkich. No ale oni tego nie mogli zrozumieć i no i wyszło <laughs> tak, jak wyszło.
No to wiele rzeczy nie mogli zrozumieć. Ja pamiętam taką dyskusję telewizyjną z panem ministrem tym przekształceń własnościowych, Lewandowskim, tak? Nie.
Tak, Janusz Lewandowski.
Janusz Lewandowski, tak. No i on mówił, że tutaj właśnie sprowadzimy takich ekspertów, fachowców z zagranicy i oni nam powiedzą, jak to się robi biznesy. Ja mu powiedziałem, jakby wiedzieli, jak się robi biznesy, to już by zrobili u siebie. A po drugie mówię, panie ministrze, gdyby cyganka potrafiła przewidywać przyszłość, to by zagrała w totolotka, nie zaczepiała ludzi na ulicy, że im powróży za 10 złotych. Także to tak, taką mądrością to jest wszystko.
No, to jest, o ile pamiętam, odkryłeś również jednego eksperta z Zachodu, który okazał się Polakiem, który wyjechał za granicę i zbankrutował najpierw trzy razy i przyszedł nam doradzać.
No tak. I zbankrutował, tak. No, a jego właśnie później ściągali jako wybitnego fachowca. On 3 razy tam zbankrutował.
A ja byłem w Ministerstwie Finansów, zaproszony do Ministerstwa Finansów, przyjechał wybitny ekspert z Unii, jeszcze wtedy Wspólnoty Europejskiej, którym okazał się jakiś Jugosłowianin, nawet nie wiem z którego kraju jugosłowiańskiego.
Tak.
No ja tak słuchałem, co on mówi przez chyba pół godziny. Po pół godziny przerwałem i mówię, ale proszę pana, czy pan cytuje tutaj dane z rocznika statystycznego PRL-owskiego? Pan wie, że dane są fałszywe. On mówi, no ja wiem, że są fałszywe, ale ponieważ nie mam innych, to muszę je <laughs> stosować. Więc
Ja bym jeszcze wrócił tutaj do kwestii Nowego Ładu, ponieważ wśród publicystów i polityków mamy zderzenie różnych spojrzeń na ten program, właśnie na ten Nowy Ład. I z jednej strony mamy wypowiedź pani podsekretarz stanu w Ministerstwie Rozwoju, Pracy i Technologii, jak to pięknie brzmi, panie Januszu, i to jest właśnie, będzie pytanie do pana Janusza. Pan na pewno zna panią Olgę Semeniuk.
Znaczy, tak.
Otóż pani Olga Semeniuk powiedziała: my, Zjednoczona Prawica, tworzymy niefrakcyjny program i to nie jest program wyborczy, ale społeczny, dostosowany do potrzeb po pandemii COVID-19. I tam następnie dodała, że jest to nowy program, którego zadaniem jest wyrównywanie dysproporcji pomiędzy poszczególnymi klasami.
I z drugiej strony mamy wypowiedź pana Łukasza Warzechy, znanego liberała, który mówi, że to jest pisowski ład, jest kontynuacją linii politycznej, która od zarania była polityką konfrontacyjną. Tym razem na cel wzięci zostali samozatrudnieni. Kiedyś nazywani byli burżuajami lub kułakami. To oni mają sfinansować zwiększenie wydatków rządowych i zmniejszenie podatków dla najuboższych oraz ci, których na etatach lepiej zarabiają. I to tutaj mamy właśnie to zderzenie i tutaj potem będę poprosił pana Stanisława o wypowiedź. Pan przebywa z tymi ludźmi w Sejmie i pan z nimi rozmawia.
No tak, to są socjaliści, tylko że to są socjaliści tacy nasi, rdzenni, typu Gomułka, sanacja przedwojenna, coś takiego. A tam mamy w Brukseli, mamy europejskich socjalistów <laughs> pełną gębą. Czasami trockistów, przypominam, że Spinelli, według którego programu tworzona jest Unia Europejska, został wyrzucony z partii komunistycznej za lewicowe odchylenie. <laughs> Także tam jest bardziej lewicowa lewica niż u nas. No i ja tak siedzę z tym PiS-em i tylko po jakichś wystąpieniach pana Budki mówię tym ludziom z PiS-u, wiecie, oni są jeszcze gorsi od was. <laughs> Tam ci kiwają ze zrozumieniem głowami. <laughs>
Myślę, że pan Warzecha nie ma racji. Tak naprawdę jedynym beneficjentem Nowego Ładu będzie biurokracja, która się rozrośnie do niebywałych rozmiarów.
Biurokracja, oczywiście.
Dlaczego? No, weźmy kredyty te na budowę tanich mieszkań bez wkładu własnego. Przecież musi powstać pion biurokratyczny, który będzie te kredyty przyznawał. Znaczy banki będą przyznawały, ale oni będą opiniowali. Drugi pion, który będzie tam z bankami to załatwiał, a trzeci, który będzie patrzył, sprawdzał, czy nikt nie kradnie. Więc trzy od razu piony biurokratyczne powstają. I to będzie jedyny beneficjent, bo jeżeli pan mówi, że burżuazja kiedyś, że to <laughs> ci samozatrudnieni czy przedsiębiorcy, no rzeczywiście oni zostaną łupięci, tylko trzeba wiedzieć i pamiętać, że każdy podatek jest przerzucalny i w ostatecznym rachunku podatki płaci konsument. A ponieważ Nowy Ład jest obliczony na to, że na stymulowanie rozwoju gospodarczego poprzez wzrost konsumpcji, no to tutaj pójdzie główne uderzenie, że tak powiem, dojne na obywateli. Zresztą nie pierwsze, ja <laughs> pamiętam z dzieciństwa taką piosenkę, której się uczyłem, to chyba w 1953 roku.
Zbudujemy nową Polskę, zbudujemy nowy świat, w którym wszystko będzie lepsze, w którym nowy będzie ład.
Nowy będzie ład, tak było, najpiękniejsze miasto, najpiękniejsze wsie.
<laughs> Najpiękniejsze miasta, najpiękniejsze wsie i tak dalej. Więc to widać, skąd inspiracja płynie nawet w nazewnictwie. Tyle tylko, że to się wszystko kończyło źle. Przecież Gierek, tak, zaczynało się dobrze.
Znaczy, zaczynało się dobrze oczywiście.
Edward Gierek też zaczynał bardzo dobrze. Polska rosła w siłę, ludzie żyli dostatniej. Tam co prawda zabrakło mu 20 miliardów, nikt nie mógł ich znaleźć, ale no aż się wszystko...
No więc
Byliśmy 10. potęgą gospodarczą świata.
jak mówiła pani Thatcherowa, socjaliści rządzą, dopóki im się nie skończą nasze pieniądze.
No tak, no i wtedy wszystko, nastąpiła godzina prawdy, wszystko się skawaliło i trzeba było stan wojenny wprowadzać, bo inaczej nie było możliwości opanowania sytuacji.
No tak, i pan generał Jaruzelski wtedy doszedł do wniosku, że nie będzie spłacał żadnego zadłużenia, bo nie. I to zadłużenie, one
Nie, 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 spłacał.
Spłacał, spłacał.
nie, on zawiesił na pewien moment. Właśnie to był pewien problem.
Panie Jarosławie, zadłużenie było spłacane i nastąpiła redukcja tego zadłużenia na przełomie lat 80., 90., tam
Ale mówię, że po stanie wojennym.
Klub paryski.
o 30%, tak, bo były
Klub paryski zmniejszył 30%.
dwie grupy wierzycieli polskich, klub paryski i klub londyński.
Tak, mówię po stanie wojennym.
No to cały...
Był moment taki, że było to zawieszone i wierzyciele nagle, no jak to jest możliwe, co się
No to może przez moment było zawieszone.
Nie, no to wierzyciele długo tam nie czekali, bo to mieli różne takie instrumenty nacisku na Polskę mimo wszystko.
dzieje?
Na Rosję mieli instrumenty nacisku, bo Rosja <laughs> też brała kredyty. Nawiasem mówiąc, Radosław Sikorski, jak jeszcze był normalnym człowiekiem, to w 90 chyba roku przeprowadził rozmowę z Henry Kissingerem, który coś tam na temat polityki międzynarodowej przecież musi wiedzieć. No i zapytał go, czy te kredyty, które w okresie odprężenia Zachód dawał państwom socjalistycznym, wynikały z dobrego serca czy z kalkulacji. I Kissinger bez wahania mówi, oczywiście, że z kalkulacji. My dążyliśmy do tego, żeby te kraje się uzależniły od takiego kredytowego zasilania, tak jak narkoman się uzależnia od narkotyku, a jak już się uzależnią i nie będą mogli bez tego funkcjonować, to zaczniemy stawiać warunki polityczne. No i tak się właśnie stało.
No i to samo tyczy zresztą każdego. Jeżeli młodemu człowiekowi dają jakieś tam dotacje, czekamy, aż on się nauczy brać dotacje i potem już nie będzie umiał sam coś robić, tylko będzie czekał na dotację. A my tutaj w tym momencie mówimy LGBTQZ, prawda, coś takiego.
I to jest największe moim zdaniem niebezpieczeństwo, dlatego że na czym polega Nowy Ład? Na rozszerzeniu programu rozdawnictwa.
I coraz to nowe grupy społeczne będą tym objęte. I jeżeli to potrwa dostatecznie długo, to ludzie właśnie się uzależnią od rządu, także nie będą mogli bez pomocy rządowej, będą jedli rządowi z ręki. Niekoniecznie temu, bo to inne rządy, na przykład gdyby PiS stracił władzę, to moim zdaniem bardzo trudno będzie się z tego wycofać przy zachowaniu procedur demokratycznych. Dlatego, że po pierwsze te rzeczy będą miały charakter praw nabytych, a po drugie liczba obywateli objęta nimi będzie tak duża, że nikt się nie ośmieli podnieść na to ręki. Wtedy, jeżeli ktoś będzie chciał zmienić tę sytuację, to będzie musiał pójść na skróty.
Ale to jest ciekawa sprawa, bo jak premier Wielkiej Brytanii chciał skasować, ten po Blairze, jak on tam się nazywał, konserwatysta chciał skasować tam ten dodruk pieniądza i w ogóle, że tak powiem, budżety z deficytem, to wyszło 4 miliony ludzi na ulicę Londynu, jeszcze przyjeżdżali z prowincji, nie chcemy się bawić, PiS, zapożyczajcie się dalej, prawda, i tak dalej. No a potem jak w rok czy półtora roku później o tym w ogóle nie poinformował, tylko przeprowadził to przez Izbę Gmin, to nawet lejberzyści tak <laughs> głosowali i przeszło. Bez żadnych protestów.
Tak, no, podobna sytuacja była we Francji, jak premier zlikwidował, znaczy zapowiedział, że zlikwiduje subwencjonowanie związków zawodowych.
No.
A subwencjonowanie związków zawodowych się wzięło stąd, że tam zaraz po wojnie partia komunistyczna we Francji miała dużo do powiedzenia, no i oczywiście związki dostawały odpis od składki na ubezpieczenie społeczne. Pasożytowały po prostu na tym, bo nic nie robiły. Ja kiedyś byłem w takiej centrali tam związkowej w Paryżu, to produkowali niesamowite ilości makulatury. Biur było tam do zatrzęsienia i w każdym biurze siedzieli ci urzędnicy związkowi. No i kiedy ten zapowiedział, że on to skasuje, ten odpis od ubezpieczeń społecznych, to prawie że rewolucja francuska wybuchła. Przecież to nie leżało w interesie obywateli, ale na to nie ma rady.
A to ja mam, proszę bardzo, bo ja mam takie wspomnienie też ciekawe.
No właśnie. Tak, tak, proszę.
Przyjeżdżałem kiedyś, jechałem z Belgii do Belgii przez kawałek Francji i w takim małym miasteczku się zatrzymałem. A może to było belgijskie, cholera wie, walońskie, nie wiem co to jest. Natomiast śliczne miasteczko, śliczny ryneczek, Sklepiki wypucowane co do tego wszystkiego. Tylko jedna witryna sklepowa, dość spora, zapyziała, brudna, zakurzona, w środku jakiś bałagan, bałagan na tym i kartka wyszłam, wrócę za pół godziny. Była to siedziba Partii Socjalistycznej. <laughs>
Ja tutaj jeszcze bym dotknął, bo jak już wspomnieliśmy o tym odpisie, no to właśnie ten Nowy Ład zakłada to, że osoby prowadzące działalność gospodarczą nie będą mogły odpisywać tej składki zdrowotnej. I wypowiedź pana premiera Morawieckiego była taka, że to walczymy z tymi nierównościami między osobami samozatrudnionymi a osobami na etacie i trzeba skończyć właśnie z tą patologią i chcemy, żeby wszyscy byli równo traktowani, a te wszystkie pieniądze to idą na naszą służbę zdrowia, a ze służby zdrowia korzystają wszyscy.
No to jest rzeczywiście wymierzone w te tak zwane umowy śmieciowe, do których się zaliczają również to samo zatrudnienie. I ci ludzie płacili do tej pory składkę na ubezpieczenie społeczne. No, moja córka jest na takiej zasadzie, pracuje. Płaciła składkę na ubezpieczenie społeczne, ale mogła ją sobie odliczać od podatku. A teraz nie będzie mogła i ta składka będzie miała charakter liniowy 9%. To jest podwyższenie.
Panie Januszu?
No co, no wiadomo, że jak mówił Ilja Ehrenburg, jak dają, to będą zabierać, jak zabierają, to będą dawać, więc w tej chwili dają i muszą więcej zabrać, no bo skąd wezmą, nie? Albo mogą nas zadłużyć oczywiście.
Nie no, to wezmą z zadłużenia, bo tak możliwości manewru podatkowego są niewielkie. No tylko ponieważ wpływy z podatku dochodowego mogą nawet się obniżyć, no to wpływy z podatku dochodowego będą mniejsze. Można trochę podnieść podatki pośrednie. I myślę, że tak to będzie się odbywało. Wszystko dla Polski oczywiście i tak dalej.
O, emisyjny podatek, tak jeszcze.
Tak, no to inflacja, ale głównym źródłem zasilania finansowego to będzie powiększanie długu publicznego, który potem trzeba będzie obsługiwać.
A kiedyś byłem w Parlamencie Europejskim i przyjechał pan Jerzy Szeresz, słynny nasz filantrop, i o ile jak przyjechał szef Europejskiego Banku Centralnego, to na sali było 15 osób, to jak przyjechał Szeresz, to salka była na 200 osób się nabiło, prawda? I postulat pana Szeresza był jeden. Rządy mają pożyczać. Rządy mają się zadłużać, mają pożyczać od bankierów.
No tak, przecież on niedawno wystąpił z propozycją sfinansowania tego Funduszu Odbudowy, którym się tak rajcujemy. Otóż zaproponował, żeby Unia Europejska, jako Unia Europejska, wypuściła wieczyste obligacje, których nie trzeba będzie wykupywać, ale za to wieczyście płacić odsetki.
<laughs> Tylko trzeba płacić odsetki. Odsetki, odsetki.
Więc to jest znakomity sposób na zdobycie 500 milionów niewolników.
Bo wszyscy...
No jest taka teoria, że jeżeli ludzie płacili, jak to było w normalnych czasach, płacili pogłówne, no to wtedy król dbał o każdego poddanego, bo od każdego miał tyle samo. Dbał. Jeżeli potem wprowadzono zasadę zlikwidowania pogłównych dochodowy, no to zaczęto dbać tylko o producentów, no bo oni płacili dochodowy. A teraz jak pieniądze pochodzą z dodruku pieniędzy przez bankierów, to rząd też dba tylko o bankierów.
To teraz już ostatnie pytanie, krótkie. Warsaw Enterprise Institute dał Nowemu Ładowi 3+. W skali 1-5 pan ile daje?
Ja bym mu dał, jeśli chodzi o polityczny aspekt, bardzo dobrą ocenę ekonomiczną, dostateczną minus.
A ekonomiczny? Panie Januszu?
Półtorej, natomiast politycznie z punktu widzenia PiSu jest to oczywiście korzystne. No zrobią wybory, więc jak wygrają, to wygrają, a jak przegrają, to niech się martwi ten, kto je wygrał. No.
Dokładnie. Na koniec mam dwa ogłoszenia. Tutaj właśnie mam książkę pana Stanisława Michalkiewicza Choroba czerwonych oczu, która właśnie dotyczy tych realiów gospodarczych lat 90. Jest to drugie wydanie oraz jak już rozmawialiśmy o okrągłym stole, o tych przemianach, no to polecam serdecznie książkę pana Leszka Szymowskiego, właśnie Operacja Okrągły Stół, gdzie o tych takich smaczkach politycznych, jak przebiegała, jak doszło do transformacji, jakie są też jej konsekwencje, właśnie znajdziecie Państwo w tej książce. Panie Januszu, serdecznie razem z panem Stanisławem dziękujemy za przybycie do nas na kanał pana Stanisława i zapraszamy też po raz kolejny, żeby pan do nas zawitał.
Bardzo miło, dziękuję.